Zakupiliśmy trochę nowych opon, bo trzeba było po sezonie, bo już mało co zostało. Udało się wymienić amortyzatory na takie już, które powinny być, więc to jest duży progres, patrząc na to, że wcześniej jeździliśmy na zwykłych olejowych amortyzatorach, po prostu przerobionych. No i mamy nową elektrownię, zgodnie z regulaminem już na zwykłych lampach, nie na LEDowych, a przy okazji jest dużo lżejsza, więc no jakby jest to odczuwalna waga, o którą jest mniej, tak? Natomiast co, no założenia, pierwszy raz jedziemy rajd Świdnicki, zobaczymy, co będzie, zobaczymy, chcemy się pouczyć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No pierwszy raz patelnię w Walimiu, tak? Chodzi o to, żeby pójść bokiem. My się tak naprawdę tutaj, nasi koledzy tu z drugiej łady stoją za mną. No tak, nie patrzą. No, ścigamy się między sobą tak naprawdę i dążymy do tego, żeby zgłaszało się tych właśnie ład więcej, żeby można było stworzyć klasę markową, tak? Fajnie by było wtedy, że już są dwie, miejmy nadzieję, że może w przyszłym sezonie uda się, żeby było już 5 aut minimum i wtedy można było zrobić puchar. No i założenia są takie, idziemy bokiem, co się da, gdzie można nie odejmować, to nie będziemy odejmować. Natomiast no jakby musimy szanować sprzęt, bo nikt za nas tego nie odbuduje, więc no jest ten margines, który musimy sobie zachować, jakby co odpuścimy, ale raczej się na to nie zapowiada. Dlaczego warto jest startować Ładą? Bo dalej można kupić auto w dobrych pieniądzach. Części do tego auta są śmiesznie tanie. Auto jest proste. Jeśli rozwiąże się, specjalnie się nie namłodzi, nie wiadomo czego, to to auto właściwie bezawaryjnie dojeżdża. Po prostu jest tanie, tylny napęd, nie specjalnie ciężkie, bo ono waży 1040 kg, zatankowane z ciuchami. Po prostu jest tanio.